Witam wszystkich, mam na imię Andrzej, jestem właścicielem Szkoły Jazdy Kursant. Obecnie jesteśmy w trakcie nagrywania filmu kategorii C.
W prawo czy w lewo?
Jesteśmy w strefie egzaminacyjnej. Jak widać, kursant ładnie pan Rafał zapytał, czy możemy jechać w prawo czy w lewo, w związku z tym, że na wprost jest zakaz wjazdu dla ciężarówek powyżej dwóch i pół tony. Tutaj, jak widać, ten wyjazd jest utrudniony w związku ze słabą widocznością. Dlatego warto tutaj mówić podjeżdżam, panie Rafale. Jak jesteśmy ustawieni zbyt daleko, to poprawiamy pozycję z informacją podjeżdżam. Jest to cykl filmów poświęcony strefie egzaminacyjnej i trudnym miejscom w strefie egzaminacyjnej. Więc obecnie jesteśmy na ulicy Łódzkiej, skręcamy w ulicę Kamienną. Strefa egzaminacyjna jest dosyć duża. W związku z zakazami, tak, zakazami, które obowiązują do kategorii C, związane z tonażem, który tutaj mamy.
W lewo na pierwszym możliwym skrzyżowaniu.
Osób tutaj w tym pojeździe, w tym manie, w którym jedziemy, jedziemy, to jest dwanaście dwieście czterdzieści man. Mamy dopuszczaną masę całkowitą dwanaście ton, a rzeczywistą osiem ton. Więc tutaj większe mamy możliwości wjazdu niż na przykład Mercedesem tego, który ma ten tonaż większy. Więc tych pułapek jak gdyby jest troszkę więcej. Czasami oznakowanie w strefie egzaminacyjnej jest nie do końca poprawne i brak znajomości strefy egzaminacyjnej spowoduje no, błąd na egzaminie państwowym, a chodzi nam o to, żeby ten egzamin zdawać i do tej pory nam się udaje. Kursanci e, zdają bez problemu. Zdawalność to jest ponad siedemdziesiąt procent na kategorię C. W niektórych miesiącach nawet wyższa.
Tutaj jechaliśmy już w lewo, wjechał pan już na to skrzyżowanie w lewo.
Tak, jechałem.
Proszę?
Jechałem, tak.
No to tutaj pamiętać jest bardzo ciężkie. Jak ten samochód wjeżdża, pan nie wjeżdża za sygnalizator, Tak. tylko jedno. I czekamy przed sygnalizatorem. Osobówki jeszcze tam się dwie zmieszczą. Dla samochodu ciężarowego tylko jedno auto. To jest bardzo ciężkie skrzyżowanie dla osobówki, żeby to opuścić. Proszę zobaczyć z przodu. Ten samochód jeden opuszcza i ten stoi drugi. Ten drugi opuszcza, a ruch poprzeczny się już rozpoczął.
Tu już ruch.
A my jak bylibyśmy czy jako ciężarówką, jako drugim pojazdem, jest to bardzo ciężko do opuszczenia. I zostalibyśmy na skrzyżowaniu tak jak utrudnienie ruchu, tak.
Utrudnienie ruchu.
Jakby pan stał wcześniej, no to pan by zablokował tutaj przejście dla pieszych albo przejazd dla, dla rowerów.
I tutaj jest też światło zielone, podjeżdżamy do przodu, trzymamy się blisko jejciu,
Wow.
tej lewej linii przerywanej, tylko tak, żeby lusterko nie wystawało poza tą lewą linię, bo z przeciwka będzie jechało większe auto, żeby nam tego lusterka nie, nie oberwało, żeby też nie utrudnić ruchu.
Obrys pojazdu, tak, no, zasady.
Obrys pojazdu, tak. Znaczy obrys pojazdu, do obrysu pojazdu według dziennika ustaw nie, nie wlicza się lusterko, jeżeli jest na przegubie.
Należy lusterko. Nie?
Ale my tutaj jedziemy, to musimy uważać na te lusterka, bo one...
Aha. No właśnie.
Znaczy ono się nie wlicza, bo my lusterko możemy zamknąć, nie? Ale tak jedziemy, jest niezamknięte i realnie się liczy oczywiście i ten obrys musimy pilnować.
No, ale realnie się liczy. No dokładnie.
I tutaj też daleko nie jechać, żeby później była możliwość przy pełnym skręcie zmieścić się. Na razie czekamy, czekamy, starczy, czekamy. I czeka pan, patrzy pan przeciwka, jak te samochody się zatrzymają. Tylko musi pan uważać na tym lewym pasie, żeby ten samochód czarny nie zaczął jechać prosto.
Tak.
I ruszamy teraz, ruszamy, ruszamy, już ruszamy, musimy, kręcimy w lewo, kręcimy w lewo, żeby pan się tu zmieścił. Bo tutaj widzi pan, już ruch poprzeczny ruszył.
O, już ruszyli, już.
A jak będzie ktoś jechał taki jak przed chwilą tym motorem, pan wjeżdża na skrzyżowanie, czy stoi jeszcze, a on z prędkością stu paru na godzinę wjeżdża. My na skrzyżowaniu z, z sygnalizacją świetlną pojedziemy w lewo.
Tu się kłania zasada ograniczonego zaufania w ogóle tak naprawdę. A e, jadąc ciężarówką szczególnie, nie? Przewidywania.
To tak jest, tutaj są martwe pola, trzeba dużo rzeczy przewidzieć.
Panie Rafale, na tym skrzyżowaniu można by było zawrócić?
Nie.
Czego?
Yy, ponieważ jest to skrzyżowanie bezkolizyjne.
Super. Sygnalizator S trzy według przepisów ruchu drogowego zabraniają zawracania w tym przypadku.
Ulica Armii Krajowej.
Tak, tutaj też może paść polecenie w prawo na pierwszym możliwym skrzyżowaniu. Jak widać, tutaj są tablice.
Zakaz.
Słucham? Nie, mój, mój telefon wrzuca. Pa to Paweł, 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 zadzwoń za chwilę, bo my teraz film kręcimy. Zadzwoń za chwilę. Dobra, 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 no. No i tutaj jadąc, szuka pan pierwszego możliwego. Następna tablica jest w prawo, też jest zakaz.
Jeszcze zakaz.
Tutaj te zakazy są godzinowe, ale jak pan jedzie z prędkością powiedzmy w mieście pięćdziesiąt kilometrów i dostrzec te małe literki, to naprawdę trzeba y, cudotwórcę jakiegoś albo z lornetką jechać.
Tak. Od dziewiątej do osiemnastej. Tak.
To pierwsze możliwe to jest na światełkach. My już tam nie będziemy jechać, bo my musimy powoli kończyć. Tutaj są też zakazy w lewo. Widzi pan na tej zielonej tablicy jest informacja o zakazie w lewo. Nas akurat nie dotyczy tego samochodu, bo dwanaście też mamy, możemy jechać, ale na te zielone tablice też trzeba zwracać uwagę.
Dla ciężarówek i dla autobusów najgorsze jest to światło takie długie zielone, no nie? Że w każdej chwili może się zapalić pomarańczowe.
Tak, tak, bo je może się pomarańczowe, tak.
To jest problem straszny.
Tutaj też się trzeba pilnować, bo tutaj jest czterdzieści, tak.
czterdzieści na godzinę.
Akurat tak jest, że jest prawoskręt, może na prawoskręt zasłaniać ciężarówka na przykład. Ta czterdziestka jest bardzo króciutka, bo odwołuje skrzyżowanie, ale jest i trzeba tutaj zwrócić uwagę na to. W takiej sytuacji, jak się to pomarańczowe zapaliło, to nie, nie hamujemy ostro, bo byśmy stworzyli jeszcze gorsze zagrożenie dla tych z tyłu pojazdów, dla tych pojazdów z tyłu, które za nami jadą. I tak byśmy się nie zatrzymali przed tym sygnalizatorem, tylko na, na tym przejściu dla pieszych.
No, na sześć.
Przejeżdżając, jak zaświeci się światło pomarańczowe, kursant musi sam podjąć decyzję. Musi wiedzieć, jaką prędkością jedzie, w jakiej odległości jest od, od światła, czy da radę wyhamować, czy da radę przejechać. I w prawo na pierwszym możliwym skrzyżowaniu. Znaczy nie skrzyżowanie, wjeżdżamy tutaj na tą stację paliw, na tą automyjnię, tak, w miejscu. Tu patrzymy z tyłu, czy nie ma rowerków, z przodu, czy nie ma rowerków, w lustereczku tym małym. Zdąży pan przed tą panią? Jak nie, to się zatrzymać i przepuścić, bo skręcamy.
Nie zdążę.
Teraz widzi pan w lusterku tę drogę dla rowerów?
Tak, nikogo nie ma.
Tutaj zatrzymamy się obok Mercedesa. Tutaj powiem krótko tylko o zatrzymaniu jeszcze, co trzeba zrobić, bo też yy, niektórzy kursanci na sam koniec wszystko dobrze zrobią, a na sam koniec otworzymy drzwi tutaj swobodnie.
Tak.
Dobra, zatrzymać się. Pierwsze zatrzymanie, co robimy? Zaciągamy hamulec, nie bieg, hamulec postojowy. Teraz wyłączyć bieg. Teraz gasimy światełka. Wszystkie urządzenia elektryczne, bo oprócz radia. Wycieraczki jak chodzą też.
Tak.
I dopiero gasimy silnik, wyłączyć. I dopiero możemy odpiąć pas i podnosić kierownicę, tam fotel odsuwać.
Odpiąć pasy.
To jest też bardzo ważne. Bo jeżeli pan, jeżeli pan przyjedzie tutaj i zgasi silnik, nie zaciągając hamulca postojowego, a wszystko pan zrobi prawidłowo, ma pan na samym końcu egzamin negatywny. Także to, te, to też jest bardzo ważne i o tym pamiętać.
Panie Rafale, jak pan zachęcił kursantów do realizacji kursów kategorii C? Jest to takie straszne, czy nie jest takie straszne, jeżeli chodzi o prowadzenie pojazdu?
Jeśli ktoś jeździ już samochodem osobowym, to powinien sobie poradzić. I no bardzo zachęcam. Hmm.
Ogólnie jest pan zadowolony?
Tak, jestem zadowolony.
My również zapraszamy wszystkich na kurs kategorii C i inne kursy w Szkole Jazdy Kursant na w w w kropka kursant kropka wrocław kropka p l.